Siemanko ludziska, ja jestem roksek, a w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić kolejne jajko. Teraz jesteśmy w gierce Saber, Saber Simulator, nie Saber Legends, sorry. Saber Simulator, no jak widzicie tutaj jest spawn, tutaj sobie idziecie i tutaj macie Easter Event. Więc, yy, no spoko. Musimy sobie tutaj podejść do Questa. Bierzemy Questa, musimy zabrać sto po prostu jajek, więc ja sobie pozbieram te jajka i widzimy się za chwilę. Okej, mamy sto jajek już. No to było szybko, więc sobie tutaj next. Musimy pokonać teraz, jak widzicie, um, króla, znaczy no tam bossa, więc idziemy sobie tutaj prosto. Okej, musimy przejść ten parkour. Jak już przejdziemy ten parkour, to jak widzicie tutaj mamy bossa, więc idziemy się z nim bić. No i co, i widzimy się za chwilę, jak go pokonam. Okej, boss już jest pokonany. Klikamy sobie sell. Idziemy sobie na przykład, nie wiem, tutaj o. Czy mogę tutaj podejść to otworzyć już? Nie, tutaj nie mogę, muszę iść tutaj. No dobra, niech będzie. Idziemy sobie tutaj. Już powinniśmy móc otworzyć. Możemy czy jeszcze nie możemy? Czy musimy iść do questa? Dobra, idziecie do questa i macie. Więc ja już dostałem, możecie zostawić subika też. Lajkacza oczywiście. No i co, i widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka!